Wydawać by się mogło, że nie tak dawno byliśmy w podobnym gronie na balu studniówkowym, ale czasu nie da się oszukać. Gna jak szalony i oto spotykamy się ponownie i ponownie jesteśmy bohaterami tego spektaklu. My, maturzyści roku 2016. Serdecznie dziękujemy, że wierzyliście w nas, nie pozwoliliście nam stać w miejscu, chwaliliście, kiedy zasłużyliśmy i karaliście, kiedy zawiedliśmy. Jesteśmy wam niezmiernie wdzięczni, że doprowadziliście nas do kolejnych drzwi, za którymi jest nasza przyszłość i dziękujemy losowi, że to właśnie was było dane nam spotkać.